W stałym składzie melduje się Bar u Teresy.
Na tapetę bierzemy dzisiaj ostatnie 2 tygodnie. W zeszłym tygodniu nie było nic wielce godnego uwagi, żeby kręcić aloga o tym. Dodano jedynie Audi A1 w wersji Speed Edition. To jego specjalność chyba kończy się tylko na tym, że ma unikalne winyle i obniżone zawieszenie. Poza tym jest to zwyczajne Audi A1, chyba nawet części ma te same co zwyczajna jedynka do kupienia za busty. I z zeszłego tygodnia do dodania mam jeszcze, no praktycznie pod koniec zeszłego tygodnia zaczął się nasz konkurs tuningowy, który wyszedł z naszej inicjatywy. Chcieliście konkurs, coś wymyśliliśmy, nie żeby mówić, że na kolanie. Konkurs polega na stworzeniu repliki jednego z klasyków Need for Speeda. Lista jest u nas na forum w temacie, znaczy lista samochodów, które będą, no, które możecie zreplikować, też mi się powiedziało. Screeny przesyłacie do mnie na PW do niedzieli, do tej niedzieli, znaczy do 3 lipca, do północy. Później my je weźmiemy w naszym klanowym jury, przejrzymy. Ilość nagród zależy od ilości i jakości zgłoszeń.
V6 jak nie było, tak nie ma i tym razem. Numer patcha nie został podany. Na oficjalnej stronie Worlda został podany tylko jako okienko. A więc, nowości. Pojawił się nowy tryb Treasure Hunt, mianowicie jest to tryb, w którym zbieramy 15 diamentów codziennie. Diamenty są rozrzucone po całej mapie. Każdy użytkownik ma w innym miejscu porozrzucone diamenty. Nie zdarzyło się jeszcze nam coś takiego, że wszyscy mają w tym samym miejscu. Przynajmniej nie odnotowaliśmy takiego przypadku.
W klanie.
Dokładnie.
Źle trochę to jak powiedziałeś, że po całej mapie, bo zauważyłem, że po konkretnej dzielnicy są porozrzucane tylko. Jakoś nikomu u nas w klanie się ta sama dzielnica dzisiaj nie trafiła.
Przepraszam za omyłkę. Po zebraniu ostatniego diamentu nie wybieramy karty, ale za to nagrody są bardzo syte. Dzisiaj zdarzyło mi się dostać 18 tysięcy punktów reputacji oraz prawie 4 tysiące gotówki, więc naprawdę się opłaca. Drugą nowością jest bmw Z4 GT3. Został dodany do tieru trzeciego, o tym opowie Tomasi.
Ostatnio widać, twórcy mają wenę i mają wenę na dodawanie bardzo dobrych autek. Skończyło się już, mamy nadzieję, era takich niedorobów robiących wielką nadzieję, gdyż Z4 dołącza do kolejnej grupy, że tak się wyrażę, samochodów, które będą triumfować zapewne przez długi czas w swoim tajerze. Na moje odczucie GT3 można postawić na, nie powiem, że na równi z Murcielago, ale tak na pewno pomiędzy Murcielago a M3.
Gdyż top speedem trochę odstaje od Murci, jak również i zwrotnością, ale za to jest o wiele bardziej stabilniejszy od Murcielago. Nie ślizga się przy skokach czy przy zahaczaniu choćby o głupi znaczek drogowy, nie robi 360. Rzekłbym więc wręcz, że jest o wiele stabilniejszy od M3, a to, co stawia je pod Murcielago, to niestety brak takiego bardzo rakietowego startu i reakcja na nitro jest porównywalna, albo nawet odrobinkę gorsza jak w przypadku M3. Takie moje odczucia o tym nowym samochodzie. No i zajebiście wygląda. Teraz pokrótce przejdźmy się o dokonanych poprawkach. Tomeczek, jedziesz.
Lexus otrzymał szósty bieg. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć o tym nic więcej, gdyż żaden z naszych klanowiczów nie posiada tego właśnie wozu. Przysłowiowe ptaki, tudzież gołębie pojawiające się za samochodem podczas używania slingshotu zostały usunięte, winyle w Audi T1 zostały poprawione oraz, dokładnie, oraz poprawiono parę błędów konstrukcyjnych w Corvette i Corolli.
W TT. A konkretnie w nowych kitach dodanych do owych samochodów.
Ale to nie są ostatnie poprawki. Tomasi.
Na papierze podano nam dzisiaj również, że dokonano kilku poprawek w otoczeniu. My tam na razie niczego specjalnego nie wyłapaliśmy i pewnie nie wyłapiemy. I ostatnią poprawką była tak hucznie od 2 tygodni zapowiadana poprawka GTR-a, fix osiągów. No i niestety hucznie się zapowiadało, skończyło się na, przynajmniej w moim wypadku, na ogromnym rozczarowaniu. Gdyż GTR jedynie przyspieszył odrobinie lepiej, a w zakrętach się niestety zamula jak zamulał, także do zdobienia garażu i szpanowania na Team Escape'ach się jedynie nadaje. Trudno, szkoda. Mam rage już się lekki podniósł na forach amerykańskich i na Facebooku, także mam nadzieję, że się ogarną i poprawią go tak, jak na to zasługuje. Poprawki i patche, a skoro poprawki i patche, nie mogło się też obejść bez paru wtop. I chyba najpiękniejsza wtopa w historii tej gry. Otóż godzinę po otwarciu serwerów po patchu ktoś spostrzegł, że Lamborghini Murcielago w edycji policyjnej, dodane parę tygodni temu, było dostępne za 0 boosta, także można było wziąć za free w nieograniczonej ilości, jak to z autami za boosty i sloty sobie się dodają, także można było brać ile się chce. Puścił ktoś to w ludzi i ludzie Murcielago nakupowali. Niektórzy posprzedawali, niektórzy nie wiem, czy chyba żaden debil nie został sobie paru sztuk, ale na pewno narobili sobie slotów, narobili sobie kasy w grze. No i prawda, Murcielago za free.
Rage się podniósł również z tego powodu. Załatali to...
Sorry, że się wetnę, ale przypomniała mi się jedna taka zabawna sytuacja, w której także nasz kolega, którego niku tutaj pozwolę sobie nie wymienić ze względu na powody osobiste, miał także bug, że mógł brać ile aut chciał i mógł je sprzedawać, sloty mu się pojawiały.
No.
Był to samochód bodajże Charger, nie pamiętam jak.
To Charger w edycji Team Escape'owej dostał go jako prezent do zakupu boosta i ten prezent mu nie znikał, brał go ile chciał i ma chyba chłopak 70 slotów.
Pozdrawiam tego użytkownika.
Pozdrawiamy, jak Zielenia słucha, będzie wiedział, do kogo to kierujemy. Wrócę do tego Murcielago, ludzie narobili sobie slotów, a Rage się podniósł, że to, co jest za kasę prawdziwą, to, co boost playerzy kupują, ludzie mogą teraz mieć za free, a nie mogą być, bo nie zostało to nie mogą tego mieć, bo za free nie zostało wprowadzone. Na szczęście załatali to chyba w godzinę, czy jak serwery wyłączyli godzinę po wprowadzeniu patcha i załatali coś, co trzeba było. Teraz tylko czekamy na to, że albo zrekompensują to graczom płacącym jakoś, bo to było zdecydowanie nie fair, albo będą wszczynali jakieś postępowania, że tak się wyrażę, karne w stronę graczy, którzy nabrali tych rzeczy za darmo. Już słyszałem na forach amerykańskich, że parę banów poleciało. Zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. Sirocco za 4000 boosta jeszcze można wybaczyć, ale to za darmo.
Nic tylko brać.
Nic tylko brać, no ale niestety, jak widać.
Ale jakby nie patrzeć, niektórzy ludzie ładnie nachapali tego do wora. Przecież taki Murcielago to jest 300 tysięcy. Plus jeszcze mają sloty oczywiście. Są przygotowani na wszystkie auta. Z otwartymi ramionami czekają.
O ile bana nie złapią, no nic. Nikomu nie życzymy źle, ale znowu, z drugiej strony nie było to za eleganckie. Także EA musi się trochę nabrać tego. Się spiąć i jakoś spróbować zrekompensować tam swoje błędy. Faili część dalsza, Tomeczek może o dzisiejszych komplikacjach uniemożliwiających gruntowną czynność w tej grze, czyli ściganie się.
Wielkie lagi, brak jakiejkolwiek komunikacji w grze bodajże. Niektórym graczom nie chodził czat głosowy.
I czat w ogóle lagował, zwyczajnie również.
Dokładnie. No cóż, użycie power-upów jak zwykle się opóźniało. Uderzenie w policję, 20 sekund jeszcze mogliśmy jechać i trach nas złapali. Znaczy nie tyle co złapali, tylko wszczęli pościg.
Zaczęli gonić. Wszelakie wczytywanie się, jeszcze a propos tych lagów, wszelakie wczytywanie się na przykład kryjówki, czy kolejnych okienek w kryjówkach też trwają wieki, samo włączenie się gry, a wyłączenie się gry trwa parę razy dłużej niż więcej. Wyścigów nie da się zacząć, to znaczy oprócz singli. Dołączanie do multi, szukanie trwa całą wieczność, a do prywatnych wyścigów nie ma potwierdzenia, że możesz teraz zaprosić znajomych czy coś w tym stylu, także mam nadzieję, że się wezmą w garść, bo mieli poprawić szybkość wyszukiwania właśnie wyścigów i tworzenia podczas dużego obciążenia serwerów, a wyszło im kompletna przeciwność, także to jest znowu.
Miało być dobrze, a wyszło jak zwykle.
Czyli to jest na stojąco wszyscy.
Chcieliśmy wprowadzić nowość. Pytania od widzów, a raczej słuchaczy.
No, słuchacze, nie gwarantujemy, że to się na stałe przyjmie. Dzisiaj wyszliśmy z taką inicjatywą dosłownie godzinę przed nagrywaniem. Jeden z naszych dobrych kolegów założył nam temat na forum, w którym mogliście rzucić jakieś pytania. Postanowiliśmy coś z tego wybrać. Niestety zmuszony tu jestem trochę zrugać naszych userów, gdyż jak zwykle nie podeszli do sprawy w 100% ważnie.
Po pierwsze, no więc po pierwsze, będziemy starać się unikać pytań typu,
Czy nowe bmw rusza z piskiem opon nawet na piachu?
jeżeli byście oglądali nas od samego początku, byście wiedzieli, że zawsze zrecenzujemy nowe auta.
Także to jest sprawa jasna jak słońce i również pytania, zauważyłem, jak wygląda sprawa z GTR-em, skoro jest to w poprawkach, a poprawki też zawsze omawiamy, to raczej też było jasne, że to się znajdzie.
A po drugie, znaleźliśmy tutaj tylko jedno sensowne pytanie od użytkownika Dawid DS, o ile dobrze pamiętam. Pytanie było takie. Zróbcie może coś a la test lab każdego auta na stoku, najlepiej na jakiejś wymagającej trasie i wpiszcie wyniki, coś w stylu Top Gear. Powiem brzydko, sracie boostem, więc to chyba nie problem. Otóż nie sramy boostem. Boosty są tylko dla użytkowników, my z nich nie korzystamy, żeby tutaj nie było. I
To, że sobie organizujemy nagrody na konkursy, nie znaczy, że sobie zbieramy 90% halo ludzie.
dokładnie.
A że niektórzy są dorośli i mają robotę i mogą sobie pozwolić na przyjemności, to jeszcze ich prywatna sprawa.
Dokładnie, a wracając do pytania, to jest naprawdę dobry pomysł.
I to teraz nie ściemniamy, żeby to trochę zakolorować i po prostu wrzucić coś na siłę z wybranych pytań, bo idea jest, no mówiąc szczerze, naprawdę ciekawa.
Będziemy dalej ją rozpatrywać i użytkownik w tej chwili dostaje ode mnie, kurczę, na poziom ostrzeżeń klikłem.
<laughs> A żebyś wiedział, że aż też chłopakowi dodam repa, a niech się cieszy.
<laughs> Niech się chłopak cieszy na dobry początek, bo widzę, że nie ma żadnego punktu. No i na koniec standardowo czekam na wasze opinie i subskrypcje na YouTubie. Znaczy zachęcamy do subskrypcji, może tak? Z baru u Teresy odmeldowują się Tomek oraz drugi Tomek, standardowo.
Tomek. Standardowo.
Goodbye.
Z Bogiem.